Dzień dobry bardzo. Witam na lekcji o określaniu położenia pierwiastka w układzie okresowym. Aby do tego zadania podejść, musimy znać budowę układu okresowego, a dokładnie jak określamy pewne parametry. I tak, pionowe kolumny w układzie okresowym będziemy nazywać grupami. Tutaj ta liczba określi nam grupę. Liczby od jeden do siedmiu określające te poziome paski, to, to jest tak zwana nazwa okresu, tak? Czyli tu będziemy nazywać te liczby, że to jest okres. A zatem mamy w układzie okresowym osiemnaście grup i siedem okresów. I pierwszy sposób, najbardziej prosty, który umożliwi nam lokalizację pierwiastka w układzie okresowym, to jest podane takich dwóch współrzędnych, numeru grupy oraz okresu. A więc spróbujmy. Na przykład dla takiego pierwiastka, jakim jest żelazo. Fe. Ok, musimy sobie tutaj poszukać w układzie okresowym żelazo. O, proszę, tutaj mamy żelazo. No i teraz żelazo mamy tutaj w której grupie, czyli szukamy tutaj tej liczby oraz tej. No i proszę bardzo, czyli wystarczy zapisać żelazo jest zlokalizowane, muszę to przesuwać troszkę, jest zlokalizowane w grupie ósmej w okresie czwartym. I te dwie liczby wystarczą do zlokalizowania pierwiastka. Dobrze, możemy też w drugą stronę, czyli ja podam numer grupy, numer okresu, a ty, twoim zadaniem będzie podać, o jaki pierwiastek mi chodzi. Czyli jaki symbol będzie miał pierwiastek, który jest zlokalizowany w grupie e, powiedzmy szesnastej oraz w okresie szóstym. trzy, dwa, jeden, szybciutko szukamy. Symbol tego pierwiastka to P O, czyli polon. Tak? I to jest pierwsza z metod określania położenia w układzie okresowym. Czy mamy inne? Oczywiście. Drugi sposób jest to podanie po prostu ko-, znaczy numeru porządkowego. Każdy pierwiastek ma przyporządkowany numer porządkowy, który jest tutaj określony jako w, w opisie albo jako liczba porządkowa, albo atomowa, bo ona oznacza to samo. Tutaj często jest w legendzie układu okresowego. A zatem spróbujmy sobie takie znak. Jak mogę określić położenie takiego pierwiastka, jakim jest srebro? Srebro ma symbol A G. Tak, szukam sobie srebra. Srebro jest zlokalizowane tutaj.
Tak? I teraz tutaj mamy liczbę porządkową. No i w naszym przypadku jest to liczba czterdzieści siedem, czyli liczba porządkowa czterdzieści siedem. Nie ma drugiego pierwiastka, który zajmuje czterdzieste siódme miejsce w układzie okresowym. A zatem zadanie w drugą stronę. O jaki pierwiastek mi chodzi, jeśli on zajmuje siedemdziesiąte szóste miejsce, czyli ma liczbę porządkową siedemdziesiąt sześć. trzy, dwa, jeden. Szukamy w układzie okresowym. siedemdziesiąt sześć to jest osm. Tak, i zapiszmy sobie tutaj, że to jest osm. Super. I czy jeszcze jest jakaś inna metoda? Tak, oczywiście jeszcze mamy kolejną metodę, dzięki której możemy określić położenie w układzie okresowym. To jest podanie takiej rodziny pierwiastków. I teraz skąd ja mam wziąć nazwę tej rodziny? Nazwa pochodzi od pierwszego pierwiastka, który jest zlokalizowany w grupie. Wyjątkiem jest pierwsza grupa, która akurat ma wodór na początku, ale grupa nazywa się litowce od pierwszego tutaj litu. Druga grupa to berylowce. Następnie mamy skandowce, tytanowce, wanadowce, chromowce, manganowce, żelazowce, kobaltowce, niklowce, miedziowce, cynkowce, borowce, węglowce, azotowce, tlenowce, fluorowce. A ta ostatnia grupa ma taką swoją nazwę szczególną, to są gazy szlachetne. Tak, czyli osiemnasta grupa. A można też nazwać to grupą helowców. No i teraz mamy tą rodzinę, no ale w tej rodzinie znajduje się kilka pierwiastków, więc po prostu trzeba określić, który w kolejności jest ten pierwiastek. No i tak na przykład taki pierwiastek jak wolfram. Wolfram, o symbol W. Podam już na te dwa poprzednie sposoby. Wolfram znajduje się w grupie szóstej, tak, w okresie szóstym, tak, więc nam będzie szybciutko łatwo znaleźć. Tutaj mamy wolfram, tu, tak, wolfram. Liczba porządkowa siedemdziesiąt cztery, czyli też mogę sobie zapisać, że to jest siedemdziesiąt cztery liczba porządkowa. Liczba porządkowa siedemdziesiąt cztery. No i teraz jakby to określić na ten trzeci sposób. Najpierw podaję nazwę grupy. I teraz nazwa grupy pochodzi od nazwy pierwszego pierwiastka w tej grupie. Czyli to jest grupa chromowców. Oj, tu sobie zmienię kolor tylko.
Chromowce, tak, to jest grupa. No i teraz, który on jest? Liczymy od góry. Pierwszy jest chrom, drugi molibden, trzeci wolfram. Tak, czyli trzeci pierwiastek w grupie chromowce, tak, chromowców. O, to zamienimy chromowców. Tak? I w ten sposób mamy trzy różne sposoby podawania położenia pierwiastka w układzie okresowym. Teraz może spróbuj sam określić położenie dla takich pierwiastków, jak ja tutaj e, przewinę e, sobie tutaj na nowy układ okresowy i dla jakich pierwiastków sobie określimy położenie. Spróbujmy, spróbuj sam określić dla siarki, dla rutenu oraz dla wapnia. Dla tych trzech pierwiastków spróbuj określić tymi trzema metodami, e, trzema metodami e, położenie w układzie okresowym. Powodzenia!